Druga wystawa Pięć sołectw, wspólna pamięć, cyfrowe krajobrazy kultury jest, podobnie jak to miało miejsce w przypadku wystawy pierwszej, efektem zrealizowanego przez nas projektu pod tą samą nazwą, który dofinansowany został przez Narodowe Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Na wystawie pokażemy życie codzienne mieszkańców Bolechowa, Bolechówka, Owińsk, Potaż i Promnic. Wystawę rozpoczynamy od zdjęć z dzieciństwa i z lat szkolnych. Dzieciństwo i lata szkolne to czas, który mocno waży na życiu każdego z nas i wpływa na naszą tożsamość. Na podstawie zebranych zdjęć chcemy opowiedzieć o szkołach, do których chodzili nasi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie. Przybliżyć czasy i okoliczności, w jakich dorastali. Pokazujemy zdjęcia ze szkół powszechnych i podstawowych w Bolechowie, Bolechowie Osiedlu, Owińskach i Promnicach oraz dawne i obecne budynki szkolne. Uwzględniliśmy także szkoły działające w ośrodku szkolno-wychowawczym dla dzieci niewidomych i w nieistniejącym już zakładzie wychowawczym w Owińskach. Na pierwszych zdjęciach pokazujemy dzieci z lat czterdziestych dwudziestego wieku. Potem przenosimy się do Bolechowa, gdzie pokazujemy budynek dawnej szkoły i jej przedwojennego kierownika, pana Feliksa Rożka. Z Bolechowa udajemy się na plac Przemysława w Owińskach, gdzie pokazujemy budynek dawnej szkoły ewangelickiej wybudowany w tysiąc dziewięćset ósmym roku, który po odzyskaniu przez Polskę niepodległości pełnił funkcję publicznej szkoły powszechnej, a po drugiej wojnie światowej szkoły podstawowej. W budynku tym mieściła się również siedziba Gromadzkiej Rady Narodowej oraz Urząd Stanu Cywilnego. Z placu Przemysława przenosimy się na ulicę Poznańską, gdzie pokazujemy budynek dawnej szkoły katolickiej, wybudowany na początku dwudziestego wieku, który po drugiej wojnie światowej przez wiele lat pełnił funkcję poczty. Na zdjęciu widzimy przedwojennego kierownika szkoły, pana Tadeusza Sopatę z rodziną. Z Owińsk przenosimy się do Promnic, aby pokazać przedwojennego kierownika szkoły Włodzimierza Szulca oraz opowiedzieć kilka słów o budynku szkolnym, który powstał w tysiąc dziewięćset piątym roku jako szkoła dla dzieci ewangelickich. Z Promnic znowu wracamy do Bolechowa. Pokazujemy budynek starej szkoły w Bolechowie na zdjęciu z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, gdzie widzimy kierownika szkoły pana Józefa Kulikowskiego oraz możemy dowiedzieć się, że szkoła w Bolechowie została wybudowana w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku i rozbudowana w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym.
Następnie pokazujemy pałac wybudowany przez Zygmunta Ottona von Tresckow w tysiąc osiemset szóstym roku, w którym to pałacu od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego mieściła się szkoła podstawowa. Z pałacu przenosimy się do zabudowań poklasztornych, gdzie od początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku znajduje się ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niewidomych. Na kolejnych zdjęciach pokazujemy kadry absolwentów Szkoły dla Niewidomych z końca lat czterdziestych lub początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku oraz panią Zofię Zaworską prowadzącą zajęcia z dziećmi niewidomymi i niedowidzącymi w końcu lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Następne fotografie pokazują zakład wychowawczy, który działał w Owińskach od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i zlokalizowany był w budynkach po nowym zakładzie psychiatrycznym. Pokazujemy lekcje wychowania fizycznego w tym zakładzie, pokazujemy również warsztaty, pokazujemy wreszcie budowę szkoły na terenie zakładu wychowawczego. Budynek ten został wzniesiony w dużym stopniu przez uczniów i nauczycieli z cegieł pochodzących z rozbiórki zrujnowanych budynków nowego szpitala psychiatrycznego. Następnie pokazujemy Kulig w Owińskach i przenosimy się do Bolechowa Osiedla, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku otwarto nową szkołę, w związku z czym zamknięto szkołę w Promicach i Bolechowie, a uczniowie tych zamkniętych szkół trafili właśnie do Bolechowa Osiedla. Pokazujemy pracownię biologii w nowej szkole w Bolechowie Osiedlu. Następnie znowu wracamy do Owińsk, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku po likwidacji zakładu wychowawczego w budynku szkoły lokowano szkołę podstawową, która opuściła pomieszczenia wymagającego pilnego remontu pałacu. Kolejnym tematem, o którym chcemy opowiedzieć, jest praca. Pamiętać należy, że mieszkańcy naszej okolicy jeszcze kilkadziesiąt lat temu w dużym stopniu utrzymywali się z rolnictwa i zawodów okołorolniczych. Prowadzili własne gospodarstwa albo pracowali w majątkach u von Treskowów lub Szułdrzyńskich, a po wojnie w Państwowym Gospodarstwie Rolniczym i Kombinacie Państwowych Gospodarstw Ogrodniczych w Owińskach lub Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Bolechowie. Najstarszym poważnym pracodawcą, który dawał pracę poza rolnictwem, był zakład psychiatryczny działający w Owińskach od tysiąc osiemset trzydziestego ósmego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po drugiej wojnie światowej pustkę po zakładzie psychiatrycznym wypełniły ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niewidomych i zakład wychowawczy w Owińskach.
W okresie międzywojennym w Promnicach działały niewielka fabryczka konserw, masarnia i piekarnia. Po wojnie w Bolechowie powstała fabryka regeneratu, która w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku stała się częścią poznańskich zakładów samochodowych Stomil. Na kolejnych fotografiach pokazujemy promnickiego listonosza Józefa Pudelskiego w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, zespół lekarzy Szpitala Psychiatrycznego w Owińskach z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, personel Szpitala Psychiatrycznego w Owińskach podczas przygotowań do konferencji z okazji stulecia placówki w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Pokazujemy przewożenie posiłków z kuchni szpitalnej do oddziałów poklasztornych Szpitala Psychiatrycznego w Owińskach w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Pokazujemy zrywkę drewna w Promnicach, dawne podwórko rolnicze w Promnicach, majątek Szlachęcin, prace polowe podczas okupacji, masarnię w Owińskach w okresie okupacji, otwarcie fabryki regeneratu w Bolechowie, najprawdopodobniej w czterdziestym ósmym roku, sianokosów Kloppersteinu w Bolechowie, żniwa u Piechowiaków w Bolechowie, żniwa u Byczyńskich w Promnicach. Pokazujemy pracę biurową w Owińskach, pokazujemy kuchnię zakładu wychowawczego i panią Helenę Szymczak, pokazujemy pracowników kuchni Państwowego Młodzieżowego Zakładu Wychowawczego, pokazujemy kombinat ogrodniczy. Na ostatniej fotografii pokazujemy uroczystość pożegnania odchodzącego na emeryturę długoletniego pracownika Stomila, pana Majszaka. Ostatnim tematem naszej wystawy są obrzędy i ceremonie, zarówno religijne, jak i świeckie. Życie religijne okolicy skupiało się wokół Owińsk. Tam znajdowała się siedziba parafii, tam odbywały się wszystkie ważne uroczystości i obrzędy. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku samodzielność zyskała kaplica filialna w Bolechowie. Po przebudowie zorganizowano w jej bryle mieszkanie dla duszpasterza, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku erygowano osobną parafię. Nadal jednak wszystkich mieszkańców okolicy łączyły znajdujące się w Owińskach cmentarze. Na kolejnych zdjęciach pokazujemy uroczystość przed szpitalem psychiatrycznym w Owińskach, w centrum ksiądz Feliks Bodzianowski, komunię w kaplicy w Bolechowie w latach trzydziestych dwudziestego wieku, komunię w Owińskach w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym i księdza Antoniego Piotrowskiego, komunię u podopiecznych Zakładu Wychowawczego w Owińskach, komunię w Owińskach z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego i z Bolechowa z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, wesele w Promnicach z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego i tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, Ślub w kaplicy w Bolechowie z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, ślub w Promnicach z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kondukt pogrzebowy modli, modlący się pod figurą w Promnicach dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kondukt, który idzie przez Promnicę, pogrzeb w Promnicach, pogrzeb księdza Antoniego Piotrowskiego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, złożenie do grobu księdza Antoniego Piotrowskiego, wartę harcerską przy grobie żołnierzy Ludowego Wojska Polskiego, nawiedzenie przez obraz Matki Boskiej piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, procesję Bożego Ciała w Owińskach, przyrzeczenie harcerskie harcmistrza Zygmunta Parchliniaka i na koniec wianki nad Wartą w Owińskach. W wystawie wykorzystaliśmy zdjęcia z archiwów rodzin z Bolechowa, Bolechówka, Bolechowa Osiedla, Owińsk, Potarz i Promnic. Dziękujemy Zofii Biskupskiej-Grylewicz, Aleksandrze Boguckiej, Marii Brzezińskiej, Marioli Budych, Irenie Chudzickiej, Bożenie Eryńskiej, Andrzejowi Gryce, Markowi Jakubowskiemu, Stanisławowi Kaczmarkowi, Mateuszowi Kardaszowi, Henrykowi Kijanowskiemu, Lucynie Klaszczyńskiej, Małgorzacie Kosakowskiej-Gielewskiej, Wiolecie Kwiatkowskiej, Wacławowi Misztakowi, Janinie Molińskiej, Marii Nowak, Dance Pawlickiej, Kazimierze Piechowiak, Nikoli Pietek, Dariuszowi i Bożenie Senko, Halinie Skrzypczak, Andrzejowi Sopacie, Andrzejowi Storożukowi, Sławomirze Storożuk-Wozniuk, Filipowi Wieczorkowi, Elżbiecie Więć, Agnieszce Wolniewicz, Litosławie Zaworskiej oraz rodzinom Pawlaków, Prybrów, Pudelskich, Kwiatkowskich, Krauzów, Molińskich, Nowaków, Rączkowiaków i Roguszków, Polcynów, Piechowiaków, Kijanowskich, Wolniewiczów, Wieczorków, Matelskich. Fundacja Nasze Podwórko dziękuję wszystkim, którzy udostępnili nam swoje pamiątki.